Żyjemy w infantylnym świecie. Ten świat stworzyła nam poprawność polityczna. Składamy kwiaty pod ambasadami francuskimi po tym straszliwym zamachu. Zapalamy świeczki, odchodzimy z poczuciem spełnionego obowiązku. Przekonani, że poza tym wszystko będzie dalej tak dobrze jak teraz i że to się samo załatwi. Nieoczekiwanie ta poprawność polityczna, która została nam narzucona, a właściwie wpojona ludziom przez lewactwo, które rządzi w tej chwili zarówno w Brukseli, jak i w elitach poszczególnych krajów. Otóż okazało się, że nie jesteśmy w stanie funkcjonować samodzielnie i samodzielnie myśleć. Na plakatach widzimy Pray for Paris. Módl się za Paryż. Żyjemy jakimś drugim życiem. Przecież, jak wiadomo, lewactwo nie jest za tym, żebyśmy się modlili, tylko żeby zlikwidować chrześcijaństwo. I nawet nie zauważamy, że właśnie to lewactwo w jakiś sposób współgra z zamiarami terrorystów islamskich, którzy również chcą zniszczyć chrześcijaństwo. W związku z tym z jednej strony modlimy się za Paryż, z drugiej strony jesteśmy zwolennikami, to znaczy nie my, nie społeczeństwa, ale elity, które rządzą Europą, są zwolennikami zniszczenia Kościoła. Proszę sobie wyobrazić, nagle kościoły paryskie zapełniły się wiernymi. Pray for Paris, mówią na całym świecie, ale wcale tak nie myślą. Bo to nie o to chodzi, żebyśmy się modlili za ludzi, którzy zginęli, za dusze tych ludzi, którzy zginęli w Paryżu, niewinnych, tylko chodzi o to, żebyśmy zostali oszukani, żebyśmy zostali nabrani na solidarność, która w gruncie rzeczy nie istnieje w Europie. Nasza Europa jest podzielona i jeżeli tak dalej pójdzie, nie zaczniemy sami walczyć o zachowanie naszych tradycji, naszych tradycji chrześcijańskich, to zginiemy. I zginiemy w strasznych męczarniach.